W tym wideo pokażę Ci, jak zablokować iPhone'a, czyli jak ustawić kod lub rozpoznawanie twarzy, aby było wymagane przy dostępie do urządzenia. Na początek otwórz ustawienia swojego iPhone'a, a następnie przewiń w dół do opcji Face ID i kod lub Touch ID i kod, w zależności od modelu. W tym miejscu możesz skonfigurować rozpoznawanie twarzy, klikając odpowiednią opcję i postępując zgodnie z instrukcjami, jeśli chcesz odblokowywać iPhone'a twarzą. Jeśli wolisz tradycyjny kod, wybierz Włącz kod i wpisz kod, który chcesz ustawić. Następnie wpisz go ponownie, aby upewnić się, że nie popełniłeś błędu. Poczekaj, aż system zapisze zmiany. Od tej pory Twój iPhone będzie chroniony tym kodem. Ostatnim krokiem jest wpisanie hasła do konta Apple. Po zakończeniu procesu, za każdym razem, gdy wyłączysz iPhone'a, aby go włączyć i uzyskać dostęp, będziesz musiał wprowadzić ustawiony kod lub użyć Face ID. Mam nadzieję, że wideo było przydatne. Jeśli chcesz w pełni wykorzystać możliwości swojego iPhone'a i poznać je w prostych krokach, sprawdź opis wideo. Dziękuję za obejrzenie tego wideo.